Siema, z tej strony Nokson, a to jest ponownie The Raft. Poszedłem sobie na króciutki spacerek, dosłownie dziesięć minut. Przyszedłem do domu. Chce mi się nagrywać Rafta znowu, mimo to, że poprzednim razem był naprawdę istny rozpierdziel. Jeśli chodzi o niedźwiadki, o wracanie się, tworzenie rzeczy, które i tak nie miały sensu. Ale no, chce mi się, to nagrywam. Więc dzisiaj kolejna wyspa, która będzie za niedługo tam. E, ja tutaj widzę, że rekin dużo mi zeżarł, więc będę musiał zalepić wszystkie te dziury, które mam. O, na przykład ta. Świetnie. Ciekawe, ile jeszcze mi tego zeżarł. Ponaprawiać też muszę, ja cię. Naprawdę ten to miał wyżerkę stulecia. O, kolejna, dobra. Ja to pozbieram, bo później siatki nic nie chwytają. A desek to by mi się przydało, mimo to, że mam sześćdziesiąt trzy. To i tak jest mało. Ło, cię panie, co tu się stało? Dobra, to ulepszmy. Ogólnie zróbmy standardzik. Tutaj i teraz wzmocnienia jakbym mógł. Mogę tylko, że za chwilkę. Ach, nie wziąłem. Trudno. E, gwoździe. Sztabka. Ciekawe, ile mu zajmuje takie żarło takiego czegoś. Dobra, bo później nie będę miał żelastwa. Będę znowu cierpiał, że nie mam na strzały. Tak jest. Em, lornetkę mógłbym zostawić w sumie, albo nie. Za ile metrów będzie? Za sześćset. No to całkiem blisko. Przekręcimy troszeczkę. Ogólnie to, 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 to za ten czas mogłem was oprowadzić po mojej tratwie. Jak widać, e, jest mizerna. Nawet nie dbam o swoją kozę. Taki jestem dobry. Gdzie jest butelka z wodą? Nie ma wody zdatnej. Hmm. Na całe szczęście jest. Chodź, tu masz, masz żarło. Ogólnie to jest taka zagroda, śmieszna, mała, ale przyjazna, tak mi się wydaje. Będę musiał dorobić więcej zieleni. E, mam nadzieję, że ty stąd nie wyjdziesz. Ja wiem, że mogę tutaj wejść. I tędy mogę wyjść, ale e, Jak wyjdziesz, to wiesz co, możesz się utopić. Pozwalam ci. E, po różnych stronach mam drabinki. Ogólne centrum dowodzenia się nic nie zmieniło. Dokładnie ciągle takie samo jest. E, wiadomo, skrzyneczki nieco parę dorobiłem. Próbuję to ogarnąć, żeby nie było takiego syfu. E, dorobiłem chyba jeden piec. Nie, nie dorobiłem. Myślałem nad zmianą pochodni, żeby była mniej więcej w takich aspektach jak tu. Typie. Typo. Nie mam dzidy. Hmm. No tak, bo dzidę mam tu. Mądry jestem. To jestem ja. Nie ma się czym przejmować. Ale to w sumie... A, bo ty nie masz trawy, dlatego jesteś taka smutna. Okej. Ale za chwilę będziesz mieć. E, myślałem, żeby zrobić bardziej pochodnie tak jak tu, ale coś mi tam nie pasuje. Nie jestem przekonany do, do końca do tego, więc zostawiam to. Em, no, widać kosz syfu, który później mogę sobie na przykład, o, tak świetnie zrobić. Powiosłować trochę, żeby było szybciej. <laughs> Nie no, nie, nie, nie będę robić tego. Ale no, skrzynka ogólnego... Skrzynka ogólnego y, shitu. Ja już wiem, że coś tutaj jest. Bo mi ścięło znowu. trzysta? Oczywiście, że coś jest. Wy tego nie widzicie. A może jednak widzicie, nie wiem. Ale coś jest i nienawidzę tych walonych lagów. Wkurza to. I ogólnie góra dokładnie taka sama. Myślę nad e, większym miejscem dla palm, ale nie mam gdzie. Musiałbym jakoś zmienić górę całkowicie. Teraz widać. Więc no trochę nie za ciekawie. Ale ogólnie dwie palemki starczą mi. Miejsce trawa, żeby było zielono i kolorowo. Tak, B. Też się zgadzasz, wiem. Jesteś na moim utrzymaniu. Więc musisz się zgadzać. Mewcia? Mewcia, ale nie tutaj. Ciekawa wysepka. Taka nieco trochę inna.
Jak widać, jestem całkowicie spokojny. Kartkę też mam przy sobie na wszelki wypadek. Chociaż nie wiem, po co robiłem te osiągnięcia. Kurde, to są tylko osiągnięcia. Dla mnie liczy się po prostu gra. Nie, nie kończenie jej na sto procent, żeby... Żeby... Żeby maksować ją. Bandan Kafila. Musiałem się przybliżyć. Eee, dlatego tak dziwnie zabrzmiałem. Ale dobra. Tu widać, że jakaś cywilizacja była w końcu. Może coś spotkamy. Oj, tym razem to jest naprawdę fajne. Nie jakieś dzikie zwierzęta, tylko ludzkość. A więc mamy co zwiedzać. Zarzuć. Rekin tak blisko? No okej. Nie ma problemu. Który dzień? osiemdziesiąty ósmy. Dobrze, no to... To tłumaczy, czemu mam takie spadki F P S-ów. Typie, naprawdę? Nie spodziewałem się, notatka, już pierwsza, wow. Dobry start. O wy małe. Się zorientowałem, jak zaczęło to piszczeć, że to są ptaki. Skrzy-, what? W ogóle można otwierać? Okej, fajnie. A, ja se poradzę, spokojnie. Ko-, co? Tu była, tu była społeczność przed chwilą. Nie no, teraz to się bawimy w otwieranie, y, skrzyneczek i tak dalej. Hej, ominiesz coś? Jesteś przegrywem.
Wow. Kolejny przedmiot. Zup... O, zupę to ja sobie przygarnę. Aż se zjem nawet tego więcej. Ale podobają mi się te, takie klimaty. Przypomina... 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 Spokojnie. Przypominają mi się y, gry Borderlandsy. To tak mega. Uwielbiam takie klimaty. Byłem w środku. E, nieważne. Ale mega. Tu w ogóle są przedmioty, których nie mogę zebrać. Hehe, to nie jest tak, w, w, że wcześniej je zbierałeś, żeby je dostarczyć i dostać osiągnięcie. Nie, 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 to tak wcale nie jest. O ty. Myślałem, że uda mi się. Tu jednak feller. Tutaj chyba nie byłem. Byłem. Tutaj nie byłem. Coś ciekawego. Kolejne rzeczy, kolejne odpadki, kolejny staw potrzebny do przeżycia. Na dole nic. Coś słyszę. Głuptaka, okej. I kolejną kozę. No okej. Kaktusy. Nie, szkoda, że nie można zabrać. Chętnie takiego jednego bym przygarnął. Wymagany je jeden wybuchowy proszek. Rybcia. Rybcia. Wow. Rybcia, gdzie jesteś? Dobrze, tu jest ul. Więc tutaj raczej nie będę się zbliżać. Najwyżej złowię sobie jakąś pszczółkę. Nie będzie problemu. Mam sieci, więc... Juni, Arie... O! Centrum dowodzenia. Ważne rzeczy, notatki. Wymagana trzy części linki. Okej. Trzy części linki. Hmm. No dobrze.
Gorzej jak tutaj rybci nie będzie. Wtedy będzie źle. Wtedy to będę musiał się cofać to bardzo daleko. Nie, ja mam maść. Ej, dobra, to, to jest git. Teraz mi się przypomniało, że mam. Linka? Nie ta. Mm. Trzyczęściowa linka. No dobra, no. Uuu, czy ja widzę notatkę? Widzę kolejną notatkę. Gdzie to prowadzi? Łapie tlen? Nie łapie tlenu. Eee. Słabo. Uuu. Jest rybcia, jest rybcia jakby coś. Dobra. Ja ciebie i tak przygarnę. Nie, nie pęcznij. Kurde. W dupę. E, powinienem stworzyć sobie płetwy. I o, kolej... O, tu jest więcej tych rybci. Tu jest więcej tych rybci. Okej, okej, okej. No i strzała poszła. Okej. A, strzała jedna, dobra, nieważne. W ekwipunku nie mam miejsca, więc dużo tutaj nie znajdę. Natomiast jak będą te linki czy cokolwiek, no to też będę zadowolony, ale nic tu nie ma. No dobrze. Ewentualnie jeszcze tu. Oczywiście, że to widać. O! To mi się podoba. Przepis, przepis to sobie wezmę. Ładny kwiatek. Eee, nie można go wziąć. I tylko tyle. Dobra, to ja szukam mojej tratwy.
Fatalny dzień, ale kolorki to mi się podobają. Co to jest? Okej, jakiś zrzut. Idę po niego. Byłem tutaj przed chwilą, nie szkodzi. Major Tom. Projekt Fajerwerki. Część linki pierwsza. Jest coś w końcu. Dobra. So, myślę, że teraz e, moglibyśmy zwiedzić dno. Natomiast potrzebuję jeszcze jednej e, mazi z pnącza. Chyba. No, na wszelki wypadek bym to zrobił, bo e, uciekanie przed rybkami na pewno się przyda. Tam jeszcze nie byłem. To, to jest, to jest ciekawsze niż y, niedźwiadki. Przynajmniej wiadomo, że coś tutaj jednak jest. Mimo to, że te ptaki cały czas nawalają, to nie przeszkadza mi to. Nie można wejść. Jedna część ładowa... Okej. Co oni za przedmioty tutaj dają? Wyjść nie można. No to idziemy do góry. Po raz kolejny. Ale miło się to zwiedza. Um, ja bym sobie to wziął. Cokolwiek to jest. Naprawdę muszę wytworzyć jakieś ciśnienie, żeby to się przedostało.
Notatka kolejna. Tutaj to jest. Dobra, to się ubieramy. Płyniemy znacznie szybciej. I to ja rozumiem. O, rybcia się już zrespawniła. No proszę bardzo. Niech mi tylko tu wejdzie do środka. Nie pożyje długo. To jest normalna część, niezdobywalna. Ciśniemy w dół. Rudy. Kolejny jakiś domek jest. Powietrze. Nie mogę się, mogę się stąd wydostać. E, dalej nic szczególnego. Ja tylko patrzę, gdzie ten kabelek sobie, sobie chodzi. Bo w sumie większość to mnie nie obchodzi. Odblokowano osiągnięcie. Ciekawe, ciekawe. Okej. Rybcia, wpłyniesz tu? Nie wpłyniesz. Część linki, wykrywacz metali mam. Jej! Czyli została mi ostatnia część linki. Teraz gdzie ona może być? Ale tu jest naprawdę głęboko. Podoba mi się. Dobrze, więc mamy y, dwie części. Została nam trzecia. Ja chciałbym się dowiedzieć, o co chodzi z tym, z tym czymś. Z tym ciśnieniem. Może nieco trochę tam dłużej posiedzieć, zobaczyć, co da się zrobić. Tędy przejdę? Przejdę, są schodki. Tyle dobrze. Okej. Ululululu. Na dach mogę wejść? Nie mogę wejść. Dobra, to będę tu. M. Man, spokojnie. Wejdę jeszcze wyżej. Okej. Okay. E.
Tak? Będzie git? Nie wiem, czy to dało radę, czy nie. E, spróbuję jeszcze raz. Tu przeszło, tu przeszło. Tu coś jest. Tu jest zator. Spóźniłem się. Mm. O! Udało się! Okej. Czyli teraz... Yy, myślałem, że, że, że po prostu rura jest źle. Po prostu trzeba było więcej wody dodać. Okej. Czyli teraz idziemy do centrum dowodzenia. Szanownego. Jasne! Dzięki, że pokazałeś to na moich oczach. Wie, wie, wierzę ci. Eee, czerwona flaga. Cześć. Uuu, jeszcze coś. Tam jest czerwona flaga. Tu jest czyściutko. Tu w ogóle wygląda dziwacznie. Na dole nie byłem. Możesz teraz badać przyrząd do jazdy. E, możesz teraz badać linka. Do not lose. Tym razem chciałem znowu się cofać. Ale na całe szczęście mam to. Teraz będę mógł się śmigać po tych linkach.
E, chyba potrzebuję być w wyższym miejscu. Czyli tam. Żeby się rozpędzić. Prawa fizyki. Okej. Gdyby tak się stało, jak miałbym zero hapsa. O, to by nie żyło. Przez okienko. Normalnie. Podnieść kapelusz. Wymaga jeden klucz do skrzyni. Burmistrza. Ładowanie baterii. Eee. Ładowarka do baterii. Tyle. Nie chce mi się tego już robić.